Yoyoyoyo, nazywam się Ania Romańska i jestem rekruterką, youtuberką. Jezus Maria, jaki tytuł! Nadjeżdża piętnasty odcinek i cieszę się, bo zaczynam od tego, że jest regularny odcinek, czyli wjeżdża idealnie tydzień po tym starym, nowym odcinku ostatnim, takim półurlopowym. Jak już właśnie mówię o tym odcinku, to tu paluchem pokazuję, <laughs> reklamuję ten odcinek. Yy, opowiadam w nim o tym, czego lepiej nie mówić w trakcie rozmowy rekrutacyjnej jako kandydat. Wiadomo, polecam wszystkim i nawet jeżeli nie jesteście w trakcie szukania pracy, a nie jesteście kandydatem, to polecam jako ja, rekruterka, posłuchać tego i zobaczyć rzeczy, które potrafią wydziwiać kandydaci w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Mimo tego, że minęła majówka, wolne i święta, ja jestem cały czas aktywna, jeżeli chodzi o poszukiwania pracy i dosłownie cały czas coś działam i coś grzebię na LinkedInie i ogólnie w internecie. Już niedługo, mam nadzieję, że max, max niedługo będę w stanie Wam opowiedzieć jednym z filmików lub serii filmików o tym, jak wygląda moja przygoda poszukiwania pracy, ponieważ naprawdę jest o czym opowiadać i postaram się to ująć w takiej formie, żeby była to przydatna informacja dla wszystkich. Jak zawsze, bo wszystko na tym kanale jest przydatne dla wszystkich. Patologia. Właśnie nadjeżdża ten nowy piętnasty odcinek. Informacja to jest bardziej przydatna dla rekruterów i rekruterek i opowiadam w nim o bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Wiecie, takiej ważnej rzeczy nie dlatego ja mówię jako coach, ale faktycznie ważnej rzeczy w pracy, tym bardziej w pracy rekrutacyjnej. Chodzi o feedback. Kapslokiem, boldem napisane. Negatywne opinie o pracodawcach pojawiają się nie tylko ze względu na warunki, atmosferę w pracy. Często problemem okazuje się komunikacja lub jej brak właśnie w trakcie różnych rekrutacji. Kandydaci nie aplikują na różne oferty pracy dla przyjemności, przynajmniej z tego co ja wiem. Zazwyczaj ludzie to robią, żeby móc zapłacić kredyt, kupić sobie jedzenie i zapłacić za prąd w chacie. Dlatego kontakt zwrotny rekrutera jest oznaką szacunku dla tej drugiej osoby, jeżeli chodzi o rekrutację. Procesy rekrutacyjne różnią się od siebie nie tylko ze względu na konkretne stanowiska, na jakie firma aktualnie poszukuje kandydatów, ale również na ogólne podejście rekrutera i firmy do procesu rekrutacyjnego. W branży H R obecnie stawia się bardzo mocny nacisk na tak zwany candidate experience. I tu od razu pokazuję paluchem jeden z moich starszych odcinków, jeżeli chodzi o candidate experience. Możecie tam sobie zajrzeć, kliknąć i trochę więcej o tym posłuchać. Candidate experience, czyli doświadczenie kandydata z całego procesu rekrutacyjnego. Chciałabym opowiedzieć Wam o plusach ogarniania i przygotowania feedbacków dla kandydatów po rekrutacji i w trakcie rekrutacji. I są same plusy, zero minusów, tak samo jak u Fileta, więc na maksa polecam. Także chciałabym przybliżyć temat, jak się zabrać za przygotowanie takiego feedbacku, żeby on był konkretny, fajny, a nie lanie wody i po prostu dzięki, ale jednak nie podpasujesz, a także o niektórych negatywnych skutkach, kiedy tego feedbacku zabraknie. Zaczniemy od tego pierwszego punktu, o którym już wspominałam, czyli candidate experience. Kandydaci, którzy są informowani na bieżąco o przebiegu rekrutacji, czują się fair I czują się traktowani po partnersku. Mogą oni nabierać przekonania, że pracodawca traktuje kandydatów z szacunkiem. Brak kontaktu ze strony rekrutera z kandydatem, na przykład po pierwszej rozmowie H R, może być bardzo, bardzo frustrujący. I według mnie to są totalna oczywistość i naturalne odczucia ludzi. Ja sama osobiście przechodzę przez to i jako kandydatka, nie otrzymując informacji po nawet pierwszym etapie rekrutacji, po prostu jest cisza, ja czuję się wkurwiona. Zupełnie szczerze mówię. Kandydaci mogą wtedy czuć stratę szansy i swojego cennego czasu. Kandydaci, którzy wynieśli negatywne odczucia po tej konkretnej rekrutacji, bardzo często, naprawdę bardzo często dzielą się swoimi odczuciami na różnych forach dyskusyjnych, a także ogólnie w mediach społecznościowych. Dlatego też dbałość o feedback i tym samym o candidate experience, zarówno tych zaakceptowanych, ale także i odrzuconych kandydatów, można uznać za ważny, jak i najważniejszy element procesu rekrutacyjnego. Bardzo dobrą praktyką, zwłaszcza w kontekście candidate experience, jest przygotowanie indywidualnego feedbacku dla wszystkich kandydatów. Chodzi po prostu o każdy konkretny feedback indywidualny dla każdego kandydata, który brał udział w tym procesie rekrutacyjnym. Taka informacja zwrotna, na przykład w formie raportu, który można uszykować indywidualnie dla każdego uczestnika tej rekrutacji, a później na przykład nawet omówić ten raport z kandydatem, jest na maksa ważną rzeczą i jak o tym mówię, to aż mam banana na ryju, bo sama chciałabym otrzymywać takie informacje i takie raporty na temat tego, jak poszła mi rekrutacja. Taki raport i feedback to jest po prostu cenna wiedza rozwojowa. Nawet jeżeli on lub ona, czyli kandydat lub kandydatka, nie została przyjęta, taki feedback buduje pozytywny wizerunek firmy. Można nawet pomyśleć, że taka firma zatrudnia najlepsze talenty, ale także na serio bierze tych kandydatów, którzy z jakiegoś powodu zostali odrzuceni. Elementem takiego indywidualnego raportu feedbacku jest właśnie wskazania konkretnych rzeczy, zdań, jakichś rzeczy wyniesionych z rekrutacji, które dadzą kandydatowi konkretną wartość. Chodzi na przykład o to, że jeżeli kandydat ma doświadczenie z jakąś technologią tylko dwa lata, a akurat pracodawca potrzebuje, żeby było to pięcioletnie doświadczenie, to można konkretnie to zaznaczyć. To jest konkretna informacja. Tak samo jeżeli na przykład kandydat zna angielski na poziomie B jeden, a jest wymagany poziom angielskiego C jeden, to jest też konkretna informacja i wtedy kandydat może dosłownie wziąć się za ten angielski i w jakimś czasie douczyć się do tego poziomu, który jest wymagany przez pracodawcę. Drugi punkt to employer branding. Wrażenia z przebiegu rekrutacji kandydat przekłada na wrażenia całego pracodawcy. Traktowanie kandydatów na etapie rekrutacji wskazuje na to, jak pracodawca i firma traktuje swoich pracowników. Nieinformowanie kandydatów o statusie procesu rekrutacyjnego może świadczyć o nieprofesjonalizmie, ale także o braku kultury osobistej rekrutera, co może oznaczać niestety niską kulturę Całej organizacji. Upraszczając, czyli odpowiednia informacja zwrotna jest istotnym elementem budowania wizerunku całego pracodawcy. Czyli taki feedback lub brak feedbacku może zwiększać lub zmniejszać zainteresowanie potencjalnych kandydatów w podjęciu pracy właśnie w tej firmie. Podsumowując, jeżeli nie chcemy zatrudnić jakiegoś konkretnego kandydata ze względu na brak kulturowego fitu do firmy albo brak jakichś skilli, to mimo wszystko zawsze trzeba dostarczyć feedback. Jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli nie dostarczymy takiego feedbacku, to ta osoba może nam uciąć dostęp do innych wielu zajebistych kandydatów. Teraz przechodzę do następnego bloku tego odcinka, czyli chciałabym Wam opowiedzieć kilka tipów z mojej strony, jak zabrać się za uszykowanie tego feedbacku i jak go przedstawić w najlepszej formie, jak w idealnym świecie. Trzeba zadbać o systematyczne udzielanie zwrotnych informacji wszystkim kandydatom w trakcie rekrutacji. Każdy kandydat w trakcie rekrutacji musi otrzymać od nas zwrotną wiadomość, niezależnie na efekt i etap rekrutacji. W idealnym świecie na każdym etapie rekrutacji, czyli po każdym takim etapie, rekruter powinien skontaktować się z kandydatem mailowo, telefonicznie lub innym sposobem i poinformować kandydata o decyzji, o dalszych krokach rekrutacji. Czyli jest pozytywna decyzja, czyli kandydat przechodzi do dalszego etapu rekrutacji lub otrzymuje ofertę pracy, albo negatywna decyzja wraz z wyjaśnieniem, dlaczego właśnie jest ona negatywna. Bardzo ważne jest dopilnowanie wcześniej ustalonych terminów. Jeżeli jako rekruter obiecaliście kandydatom, że wrócicie do nich z informacją w ciągu trzech dni, powiedzmy od jakiejś rozmowy waszej rekrutacyjnej, to trzeba wrócić w ciągu tych trzech dni. Nawet jeżeli nie macie żadnych nowych informacji dla tej osoby, albo coś tam się zawieruszyło i trwa trochę to dłużej, to i tak mimo wszystko powiedzieliście, że to będzie trzy dni, więc w ciągu trzech dni trzeba wrócić do kandydata z jakąkolwiek informacją, z nawet informacją, że decyzja jest nieco przedłużona. Trzeba być szczerym. Ja staram się tak żyć według e, takiej reguły i dobrze mi się śpi po nocach i nie boli później sumienie. Lepiej nie pozostawiać kandydatów w niewiedzy, bo to jest bardzo głupie i niefajne uczucie. Dodatkowo może być taka sytuacja, kiedy kandydat bierze udział w jakiejś rekrutacji i zaaplikował przez konkretne ogłoszenie, brak jest info od rekrutera, co dalej, a to ogłoszenie cały czas wisi, albo jest na przykład promowane, albo jest dodane nowe ogłoszenie, ale o takiej samej treści, to to jest bardzo dziwna sytuacja i negatywnie wpływa na ocenę pracodawcy. W takiej sytuacji pracodawca traci swoją wiarygodność w oczach kandydatów. Osobiście ja czekam na niektóre odpowiedzi, już niedługo pyknie trzy lata, ale już chyba nie ma szans. Trzeba dbać o to, by dostosować formę feedbacku do zaangażowania kandydata w proces rekrutacyjny. Oczekiwania kandydatów co do procesu rekrutacyjnego y, często są bardzo, bardzo wysokie I są niektóre oczekiwania już po złożeniu samej oferty, dosłownie po, wiecie, naciśnięciu y, przycisku aplikuj. Na takim etapie warto wysłać wszystkim osobom, y, których C V otrzymaliśmy, informację o tym, że C V zostało otrzymane, że wszystkie dokumenty dotarły i krótkie informacje o tym, jakie są dalsze etapy rekrutacji, a także jakie są terminy dalszego kontaktu. Często są takie automatyczne systemy. U mnie w poprzedniej pracy właśnie tak było, że po każdej aplikacji kandydat otrzymywał po pierwsze kopię swojego ogłoszenia, zgłoszenia, czyli bardzo fajnie, bo tam były wszystkie odpowiedzi na pytania, których udzielił kandydat, właśnie dokumenty, a także informacja o tym, kiedy oczekiwać odpowiedź i tak dalej. Jeśli kandydat z jakiegoś powodu na samym początku, czyli dopiero co po wysłaniu swojego zgłoszenia już nie pasuje nam do tej konkretnej oferty, to feedback nie musi być, wiecie, mega, mega szczegółowy i na całą kartkę A cztery. Wystarczy tylko kilka zdań na temat powodów, dla których jego lub jej kandydatura została odrzucona. Trzeba też pamiętać o pozytywnym nastawieniu do kandydatów, czyli trochę mieć, tak wiecie, banana na ryju. To, że teraz ta konkretna osoba nie pasuje na to konkretne stanowisko, nie oznacza, że za sześć miesięcy, za rok, za półtora to nie będzie zajebisty, idealny kandydat. Jeżeli jednak mamy kandydatów, którzy przeszli dalej w trakcie rekrutacji, to wtedy trzeba dostarczyć bardziej rozbudowany feedback i tak jak mówiłam wcześniej, jakiś taki indywidualny raport. To by było zajebiste. Kandydat poświęcił Wam czas i dlatego zasługuje na konkretny i indywidualny feedback. W tym przypadku odpadają takie stwierdzenia jak ktoś inny był lepszy, albo idziemy w inną stronę, nara, klient zamknął projekt i tak dalej. Zdecydowanie potrzebne są większe i bardziej rozbudowane informacje. Trzeba pamiętać, by wybrać odpowiedni moment na udzielenie feedbacku. Nie rozmawiajcie z kandydatem w biegu, na szybko i byle to odhaczyć. W trakcie rozmowy telefonicznej na przykład zawsze warto na początku zapytać się, czy kandydat ma czas, czy jest komfortowo mu lub jej rozmawiać. Są też takie przypadki, kiedy możecie udzielić feedbacku kandydatowi już w trakcie na przykład rozmowy rekrutacyjnej. Ja miałam taki przypadek, gdzie kandydat y, napisał, że zna angielski na poziomie B dwa, a okazało się inaczej. To był taki, wiecie, poziom A dwa powiedzmy. I po prostu po pierwszych pięciu, siedmiu minutach rozmowy ja wyczułam, że po prostu to nie jest ten kandydat, który akurat pasuje na to konkretne stanowisko, że nie da się przeskoczyć tego angielskiego i ja po prostu udzieliłam takiego natychmiastowego feedbacku dla kandydata. To jest trudna sprawa, czasem można czuć się niekomfortowo, no bo mówisz o czymś negatywnym do kandydata, ale można to sobie wypracować. Ja na przykład cały czas nad tym pracuję i bardzo polecam też takie rozwiązanie. Wystarczy po prostu w trakcie rozmowy udzielić informacji, co dokładnie wymagacie i powiedzieć standardowo, że pozostaniecie w kontakcie, może ten kandydat douczy się tego angielskiego, wiecie, w ciągu roku, dwóch i później będzie wymiatał lepiej od wszystkich innych na świecie. Bardzo ważne, by w trakcie tworzenia feedbacku trzeba opierać się na faktach, a nie tylko na opinii. Feedback powinien opierać się na faktach. Można sobie wytatuować takie coś, wiecie, rekruterka i właśnie Takie hasło. Dlatego jeszcze przed rekrutacją trzeba ustalić konkretne i obiektywne kryteria oceny kompetencji wszystkich kandydatów. Później po prostu jest łatwiej porównywać do siebie kandydatów, plus dokonywać wyboru najlepszych osób. To również się przyda później do szykowania feedbacku dla odrzuconych osób, ponieważ można będzie odnieść się do konkretnych faktów i wydarzeń i po prostu mamy napisane, wiecie, czarno na białym, czego zabrakło, a co posiadają inni kandydaci. Należy unikać wypowiedzi oceniających, a także unikać takich zwrotów jak w ogóle, nigdy, za każdym razem i tak dalej. Bardzo ważne jest budowanie relacji z kandydatem. Przy udzielaniu feedbacku trzeba być świadomym emocji i potrzeb, które mogą się pojawić po tej drugiej stronie. Trzeba bardzo mocno pracować nad swoją komunikacją z kandydatem lub kandydatką i pamiętać o tym, by nie urazić drugiej osoby. Personalizowany przekaz to jest super sprawa, bo wtedy kandydat wie, że ta konkretna komunikacja jest skierowana do niego lub do niej i tylko do tej osoby, a nie po prostu, wiecie, to jest masówka i wysłane inne takich samych sto wiadomości. W feedbacku można zawrzeć pozytywne informacje oczywiście, ale a także konstruktywne informacje albo krytykę, co pomoże w przyszłości kandydatowi, by rozwinąć skrzydła, bo może on nad tymi informacjami pracować. Dzięki temu można wzmocnić motywację kandydatów, a także zadbać o dobre relacje i pozytywne wspomnienia z całego procesu rekrutacji. Dobrym przykładem jest na przykład przekazanie kandydatowi innych ofert pracy otwartych w waszej firmie. Jeżeli nie dostał się tu, to może inna oferta będzie mu lub jej bardziej pasować. I tu jest bardzo fajny punkt, czyli prośba o feedback ze strony kandydata. Zostawiam na sam koniec, bo to jest ważne max i tak max. Nie zapominajcie o zbieraniu informacji zwrotnych od kandydatów. Według danych z internetu, którym nie mogę do końca ufać, ale powiedzmy, że to brzmi legitnie, na rynku około dwadzieścia procent kandydatów jest proszonych o feedback zwrotny po rozmowie albo po procesach rekrutacyjnych. Ankieta jest spoko rozwiązaniem, bo taką ankietę możemy uszykować pod konkretne kryteria i potrzeby w naszej firmie. W takiej ankiecie prosimy nie tylko osoby, które przeszły pomyślnie rekrutację, ale także osoby, które zostały odrzucone, o udzielenie feedbacku. Poproszenie o feedback dostarcza nam wiedzę o własnych błędach, jeżeli można to tak powiedzieć, i pozwalają uniknąć tych błędów w przyszłości. Można nawet powiedzieć, że samo zapytanie kandydatów o opinię dotyczące procesu rekrutacyjnego już stawia nas na wygranej pozycji, bo przedstawia pracodawcę jako osobę lub zarząd, któremu zależy na opinii wszystkich kandydatów. Już w środku firmy można pracować, ogarniać, analizować taki feedback. Im więcej takiego feedbacku jest, tym lepiej, no bo wtedy są szersze te dane i później pomoże to firmie lepiej zrozumieć potrzeby kandydatów. Teraz przykłady konstruktywnego feedbacku, ale dosłownie kilka zdań i to jest bardzo krótkie. Jakbym chciała Pewnie stworzyć inny odcinek na temat feedbacku, może kiedyś za to się zabiorę, to będę mogła przedstawić takie całe, wiecie, akapity i maile dotyczące tego, jak dostarczać taki feedback, w jakiej formie, ale teraz dosłownie chciałabym wspomnieć, o co mi ogólnie chodzi. Po prostu jakie zdania mogą naprowadzić Was do napisania fajnego feedbacku. Szukamy kogoś z większym doświadczeniem, jeżeli chodzi o technologię coś tam. Niestety nie używał Pan technologii coś tam, a jest to dla nas krytyczna umiejętność potrzebna w projekcie. Szukamy kogoś, kto będzie gotowy na dłuższe wyjazdy zagraniczne. Szukamy kogoś, kto zna język angielski na poziomie C jeden. Chcielibyśmy Panią zatrudnić, ale Pani oczekiwania finansowe są za wysokie względem naszego budżetu. I to jest też bardzo ważna sprawa, bo wiem, że czasami dla bardzo dobrego kandydata można zrobić jakby wyjątek i nieco podnieść wypłatę, byle zdobyć tego dobrego kandydata, ale czasem są takie przypadki, gdzie no nie da się po prostu tak zawyższyć ceny tej wypłaty. Ja osobiście mogę podzielić się takim przykładem, kiedy jeden z moich kandydatów, nie będę mówiła, chodzi o to, że to był programista na przykład, nie będę mówiła o jaką technologię chodzi, jaki projekt i tak dalej, ale kandydat sobie zażyczył tysiąc euro dziennie. Mimo wszystkich możliwości i chęci nie dało się po prostu ogarnąć tego tak, by zatrudnić taką osobę. I to jest też bardzo ważne, by powiedzieć wprost kandydatowi, jeżeli jego oczekiwania finansowe są po prostu dla nas za wysokie. No i oczywiście podsumowując, więcej faktów, konkretów i przydatnych informacji dla kandydata, by on lub ona mogła się rozwijać. Feedback jest ważny i oczekiwany i to jest mój drugi pomysł na tatuaż. Mogę sobie na łbie coś takiego wytatuować. Nie danie kandydatowi feedbacku jest złe, ale o wiele gorsze jest niespełnienie obietnicy, że go otrzyma. Dzisiaj po prostu naprawdę filozofia max, Arystoteles, totalnie. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i za wysłuchanie. Tak jak zawsze. Dajcie znać, jak tam u Was wygląda sytuacja z feedbackiem ze strony rekruterskiej albo kandydackiej. Wiem, że to zazwyczaj jest cyrk i bardzo mi z tego powodu jest przykro. Bardzo mało firm poprawnie działa, jeżeli chodzi o konstruowanie feedbacku, a także jeżeli chodzi o cały proces rekrutacyjny. Wydaje mi się, że w Polsce to jest bardzo świeży temat i jeszcze wymagający wielu, wielu godzin, miesięcy, lat nauki. Mam jednak nadzieję, że to się zmieni i dlatego poniekąd nagrałam ten odcinek. Jezu, <laughs> mam nadzieję, że to komuś się przyda. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia za tydzień. I oczywiście na sam koniec podjeżdża typowa Anka rekruterka i się pyta, jakim dinozaurem Pan by chciał być? Moim bloopersem dzisiaj jest najpiękniejsza psinka na świecie, Kawusia, która tu buszuje w trawie. Moja miłość, złota moja miłość, korzysta z tej świeżej, pięknej trawy. Moja kurka kochana, moja pisia.